Cześć. Pokażę Wam, jak działa silnik po zmianie na tej płytce wyświetlacza, po zmianie przetwornicy na stabilizator liniowy, po wymianie właściwie. Jak to wygląda obecnie? Bardzo ładnie. Będzie to chyba słychać. Sama manetka nie ma wielkiego znaczenia, chociaż faktycznie mam już inną, bo bardziej mi się podoba taki palec. A jak to wygląda wewnątrz? Ta elektronika już jest grzebana dość mocno, bo się bawię różnymi manetkami. Inną przetwornicę próbowałem zainstalować, która też miała problemy. Ale trochę inna. A nawet kondensator jeszcze tutaj pozostał. 100 mikro na 35 V wlutowany nie zaraz za przetwornicą, ale w miejsce, gdzie były pola lutownicze z 5 V, czyli tym napięciem, które zasila procesor, manetkę, czyli halotron. No i coś tam jeszcze w układzie. Z tego co wiem, latarka nie. Latarka jest zasilana bezpośrednio z 14 V. No i jest sobie zamiast przetwornicy, która była tam wewnątrz, zamiast przetwornicy, która była tutaj wewnątrz, ona została wylutowana. Elementy naokoło przetwornicy pozostawiłem, nie przeszkadzają w niczym. Został wlutowany stabilizator AMS 1117 na 5 V.
No tak troszeczkę silikonem przymocowany. Tu jest jego zasilanie, tu jest wyjście na 5V, tak. Masa tutaj, tak na pirata wepchnięty. To jest kabelek od manetki. Manetka jest w tej chwili przylutowana, bo ta nie ma złącza takiego samego jak oryginał. A nie chciałem odcinać. No i działa to ładnie. Teraz można naprawdę przyjemnie jeździć tą hulajnogą. Także gdyby producent poprawił zasilanie na tej płytce, to myślę, że wszystkie jeździłyby bardzo, bardzo równiutko. Bez twierdzenia, że manetka jest zero-jedynkowa, albo że hulajnoga chce kogoś zrzucić z siebie. No i tyle. Dzięki. Na razie.